Szybki update. Druga połowa zamka jest już dolana, bo się okazało, że jest za mało silikonu. Tu wystawała muszka, tu szczerbinka i trzeba było trochę silikonu dolać. Zrobiłem podwyższenie. No. Jest to podwyższone, dolane, dołożone ścinki, skrawki silikonu, tak zwane wypełniacze i obejrzymy. Weekend zameczek będzie odlewany. Myślę, że będzie ok. Rozdzielę dwie części formy, porobię wentylację. Odpowiednio to przygotuję, żeby się nic nie rozszczelniło. Stopimy troszeczkę metalu. I pierwszy zamek ten weekend będzie odlany. Mam nadzieję, że to będzie sukces. Trzymajcie kciuki.